Cześć, mam na imię Katarzyna, mam 37 lat i cierpię od jakiegoś czasu na lędźwiowy ból kręgosłupa z tego tytułu, że pracuję po prostu jako biurowa osoba. Chciałabym, żeby to wszystko się zmieniło dzięki pomocy Piotra, który wskaże mi profesjonalną drogę do tego, jak pozbyć się bólu. Jestem niezmiernie zadowolona z tej współpracy. Mówił technicznie, co mam robić dobrze tak, żeby nie zrobić mi krzywdy. Był cały czas przy mnie, opowiadał o wszystkim, łącznie z dietą, z oddychaniem, jak dokładnie układać ciało, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Na każdy ból reagował modyfikacją ćwiczeń, więc potem już nie było takiego problemu. Poczułam wielką motywację, żeby dalej coś robić ze sobą i jeżeli chodzi o mój ból pleców, to on ustąpił na jakieś 70%, także mam tą siłę, żeby nie leżeć w łóżku, nie leżeć na kanapie, tylko wstać, ruszyć na rower, żeby cieszyć się tą wiosną, która teraz nadejdzie.